A pamiętaj, że zawsze ważne jest to, żeby zdobywać tę przestrzeń.
A i pokaż mu jeszcze tak, że tutaj jest centrum i że musi zbierać monetki, zobacz.
Nie wiem, czy to puszczał.
Bru-
A patrz, jaki fajny dźwięk, patrz, słuchaj.
Ja ci, Bartku, życzę, że w przyszłości zdobędziesz jakiś tytuł.
Bruce jest bardzo inteligentnym człowiekiem, on nie potrzebuje takich porad, spokojnie.
On to powiedział, czy ty?
Ja.
A, no to. Mówiłeś, że oglądałeś z Bruce'em coachingi, nie?
Tak, tak, oglądałem, oglądałem trochę.
To czego mu brakuje, tak w skrócie?
W sumie to na tym poziomie to wiadomo, że brakuje mu wszystkiego, ale spokojnie, to jeszcze wszystko jest do podcoachowania.
A wy mnie teraz, chłopaki, słyszycie?
Yy...
Ja cię bardzo dobrze słyszę, Igor z tej strony. Rudy nie wiem, czy cię słyszy.
A, sie, siema Igor, no pierwszy raz chyba mówimy do siebie.
Nie, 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 chuj w to. Dobra.
Cześć, cześć. No tak, tak, jeszcze nigdy nie występowałem na streamie Rudego. Dobra, na samym początku musimy przeanalizować partię.
A to musi być popierdolone dla widza, który słyszy, na, że mówisz do mnie rudy, ty.
Dobra, Bruce, dawaj zobaczymy tą twoją partię, co tu się działo. Podwaliłeś Hetmana.
Ale, ale mówię, że nie mogłem się w tej partii skupić, więc analizowanie jest, to jest tak jakby instruktorem od...
A co on pierdoli teraz? Bo nie słyszę go.
Mówi Bruce, że się nie mógł skupić, ale spokojnie, wiesz, szachista musi być przyzwyczajony do gry w każdych warunkach. To, że, to, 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 że się nie mogłeś skupić, no to okej, mogło to wpływać negatywnie na twój poziom gry, ale to nie znaczy, że tutaj z tej partii można żadnych wniosków wyciągnąć. Nie wiem, czy widzisz mój stream, jak tutaj przedstawiłem ruch skoczek F trzy ostatni.
No ja widzę.
Dobra, oglądamy skoczek F trzy, skoczek C sześć, no tutaj się na razie nic nie dzieje, goniec C cztery, to, to jest taki...
Słucham, serio. Ej stary, wolniej w chuj, tak zapidalasz.
Twój plan jest taki, żeby zagrać C trzy D cztery, nie? I de facto nie ma żadnej różnicy, czy on ci zagra tym gońcem stąd, tu, czy czekaj, tu, tu i tu, czy on ci zagra tym gońcem stąd, tu, nie? Dlatego jak on ci zagrał tak, jak on ci, jak on ci zagrał tak, to ty, mo, ty możesz to od razu wykorzystać. Zagrać tu, jak on ci zagrał tu, to ja, jaki, jak, jaki Bruce jest twój główny plan? Zawsze w szachach najważniejsze jest to, żeby zająć centrum, nie? Ty byś chciał zagrać pionkiem tutaj. Tylko że problem jest taki, że jak on ci wbije tu, to ty nie możesz pionkiem odbić tu, bo twój król jest atakowany, nie? No to w takim razie jaki ruch powinieneś zrobić? No powinieneś skręcić w prawo, zrobić krótką. No i co on by nie zrobił? Czy on zagra tu, czy on zagra tu, czy on zagra tu? To ty masz na to totalnie wyrąbane, bo następny ruch, jaki wykonasz, to jest tutaj. Bo zawsze w szachach najważniejsze jest to, żeby rozwijać figury. Okej, najważniejsze jest to, żeby nic nie podwalać. No bo jak podwalasz, no to wiadomo, że prędzej czy później jakoś zostaniesz ograny, ale jeśli już ogarnąłeś to, żeby nic nie postawiać, takie, takie, takie podstawy podstaw, no to najważniejsze jest to, żeby zająć centrum, czyli te cztery pola, no i później też te pola w tym kwadracie, nie? No i zobacz, najlepsze byłoby to, żeby zagrać tutaj.
No.
No ale w tej sytuacji jeszcze nie mogłeś, no to patrz, robisz pyk, robisz krótką, robisz krótką roszadę, nie żadne B cztery, nie atakujemy po flance, no i pyk, następny ruch robisz D cztery i od razu białe mają dużą przewagę.
Zarabiać.
Staram się w ogóle nadążać.
Można trochę szybciej?
<laughs> Właśnie dlatego najważniejsze jest to, żeby tutaj zagrać ten ruch D cztery. I właśnie dlatego tutaj krótka roszada jest dobrym ruchem. No i Bruce, po co zagrałeś goniec A trzy, powiedz mi?
E, miałem plan zaatakować mu konia i wieżę jednym ruchem.
Eminem szachów, nie?
No tak, tylko zobacz, jaki będzie jego następny ruch? Która jego figura nic nie robi? Zobacz, ten goniec wygląda jak totalny idiota, on nie atakuje nic i nawet za bardzo nic nie broni, bo te pionki nie są zagrożone. Następny ruch, jaki on zrobi, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, jeśli gościu nie ma nadmiaru chromosomów, to zagra ci D sześć, nie? Żeby tego gońca rozwinąć. No i właśnie w takiej sytuacji, zobacz, twój goniec na C jeden...
No a co jak ja zagram B pięć i zaatakuję mi, mu i skoczka, i wieżę?
No ale zobacz, że po goniec A trzy D sześć, jak zagrasz B pięć, On ci może zbić, zbić i tutaj już nie atakujesz tej wieży, bo ten pionek ci przeszkadza, nie?
No dobra.
Dawaj, Bruce, graj, graj nową partię i zobaczymy, jak ci pójdzie.
I kurwa, bo zasnę police szybciej kurwa bo z.
Ja pierdolę, ja go tego nie uczyłem, ej!
Zagrałem mu to samo co on mi.
Ej, nie, no nie uczyłem go, kurwa!
Okej.
Obiecuję, kurwa!
Kontrgambit królewski.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Ej, ale to istnieje, bo to jest stary łotewski, tylko nie w tej wariancie, nie?
Ja zagram to samo co on.
No zgaduję, że teraz pójdzie skoczek E cztery.
Polazuj.
Skoczek E cztery, D pięć, nie? O kur...
No, pięć.
Ty!
Okej, on mi chce grać
No i dobra.
Brusa to mówi wątróbka zawsze.
zasmażoną wątróbkę.
Teraz zobaczymy, jak Bruce zareaguje.
To zagram D pięć.
O! Tutaj Bruce bardzo dobrą decyzję podjął, żeby tym pionkiem wjechać do środka, żeby tutaj nie dość, zobaczcie, nie dość, że ograniczył atak na tego pion-, na tego pionk, na ten pole F siedem, to jeszcze za, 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 zajął, ba, za, zajął bardzo dużo, więc tutaj bardzo dobrą decyzję podjął.
Ja zagram tutaj.
No ten ruch goniec B cztery to powiem szczerze wątpliwej jakości, ale jak na razie jest ok.
Roszada.
Zobaczymy, jak dalej będzie grał. No bo tutaj przeciwnik zagrał ruch F pięć, który jest no wątpliwej jakości, nie ukrywajmy.
Biję konia.
I bicie konia to, no to nie, to...
No nie wiem, po co on to zbił, no ale stary, on robi takie losowe ruchy i ja nie potrafię.
Dobra, dobra. Póki...
Słuchajcie, panowie, kurwa, no pół roku, pół pierdolone roku, no zobacz to.
Zaatakuję na wieżą.
Skomentuj jednym słowem arcymistrzowskim, no.
I gońcem.
Ja pierdolę.
Wyprowadzę gońca.
No nie, i ja idę o zakład E B D pójdzie, E B D.
Jeśli...
Pójdzie taki ruch.
Nie, spokojnie. Ja, ja, ja mówię ci, że Bruce się, z...
Hmm.
Bruce się zreflektuje.
Łapię
O kur...
Kurwa, no rozkur...
wieżą.
teraz komputer. I stary, bo ty myślisz, o, Rudy se poddymia na streama.
Bo atakuję mu wieżę i konia.
Pół roku pierdolone, nie? To jest zabawne za pierwszym razem może.
No. No to nie, to już po dziesiątym razie to ja bym się też wkurzył.
Dziesiąty?
Halo Bruce, siema, słyszysz mnie?
Słyszę.
Dobra, siema, to teraz zobaczymy tę twoją partię. Tutaj zrobimy jakąś malutką analizę. No i teraz tak, E cztery, E pięć, no tutaj wszystko, wszystko idzie normalne. Gościu zagrał ci skoczek C trzy, skoczek C sześć, F cztery. No i teraz tak, wiesz.
Postaraj się wolniej, bo widzowie memują już z tego, jak zapierdalasz, nie?
Dobra, to mówię wolniej. I teraz...
Mówisz dalej za szybko, stary.
I zobacz teraz. Gościu zagrał ci ruch F cztery. <laughs> Zobacz, że jak zagrał ci F cztery, to de facto wyszło coś bardzo podobnego do tego, jakby w tej pozycji zagrał ci F cztery, nie? Drugi pionkiem F raczej staram się nie ruszać i jest ku temu powód. Zobacz, że gdybyś ty na F cztery zbił tutaj, to już masz konkretną groźbę, nie? Bo będzie groziło hetman H cztery z atakiem na króla, nie? Czyli na przykład on nie może zagrać ci tak, no bo po takim ruchu zagrać, zagrasz mu hetman H cztery, no i tym, on tym królem musi spadać, albo później tutaj, albo później tutaj, nie? Jak później tutaj, to mu zbijesz pionka kolejnego z darmo, no a jak później tutaj, to będziesz mógł na, na przykład zagrać ruch D sześć i tym gońcem teraz w tę stronę patrzeć. No i ogólnie granie w taki sposób białym jest bardzo głupie. I wiesz, on zagrał tak, a ty skopiowałeś jego ruch F pięć. No i w takiej sytuacji ty de facto przyznałeś mu rację, nie? No bo on zagrał coś głupiego, a ty mu odpowiedziałeś, no dobra, ty zrobiłeś coś głupiego, ale ja zrobię dokładnie to samo. Zagrałeś tutaj. No i powiedz mi, Bruce, po co zrobiłeś ten ruch?
To jest tak nielogiczne w chuj.
Podwaliłem osła po raz kolejny.
No, no właśnie, podwaliłeś skoczka, nie? Ale zobacz, to, to okej, okay, na, na ogół podwalenie jakichkolwiek figur bierze się z tego, że masz jakiś taki zły decision making, nie?
Nie jest dobre.
Dokładnie tak szachy ogólnie działają na tych samych zasadach co inne gry, nie? W momencie, gdy idziesz na topa, nie? W dwudziestej piątej minucie, kiedy jest teamfight na midzie, no to to wiadomo, że to nie będzie jakiś dobry pomysł. I dokładnie tak samo jest tutaj, nie? To wiadomo, że to nie będzie dobry pomysł.
Ale chciał zbić skoczka na G pięć, to nie było aż taki zły
Zobacz, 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 zobacz.
Ej, aha, ej, patrz, decision
decision making, że
No.
mistrza międzynarodowego, posłuchajmy chwilę. Weź się troszkę nachyl.
No dobra, patrz, mów.
Nie no, mówię, że nie był aż taki zły decision making, no bo chciał zaatakować skoczka na G pięć i pewnie skoczek na F cztery zagrać.
Patrz, stary, on chciał konia na...
Ale w sensie, no to jest still
Znaczy, ja...
No dobra.
Pa, bo on chciał to zagrać, taka pułapka i patrz, patrz co przeciwnik odpowiedział, kurwa debil jeba.
wątpliwe, ale no przynajmniej był jakiś plan, nie?
<laughs> Kurwa broni.
No, ale zobacz, w szachach jest też taka zasada, że dobrze jest tą gorszą at- figurą atakować tą lepszą figurę, nie?
Obronił.
No bo jak hetmanem atakujesz skoczka, tak on obroni gońcem, to ty i tak nie zbijesz. Ale jak pionkiem na przykład coś atakujesz, tak on to obroni, to ty i tak możesz strzelić w pysk, nie?
Mhm.
Dlatego zobacz, masz taką sytuację jak tutaj i możesz zagrać tak i zaatakować hetmanem. Ale on może, po pierwsze, no mógłby ci zbić, ale nawet jeśli nie widzi tego, że może zbić, to może obronić tego skoczka i nagle się okaże, że twoja groźba i tak nie istnieje.
Mhm.
A gdybyś w tym momencie zamiast zagrać tutaj, zagrał tak, no to on tym skoczkiem musiałby uciekać, nie? No bo nawet jeśli tego skoczka obroni, no to ty strzelisz, strzeli, nie?
O kurwa.
No i zobacz, wymienisz pionka za skoczka, czyli zajebista wymiana dla ciebie. No i w takiej sytuacji on tym skoczkiem musiałby uciekać. I zobacz, co się stało. Ty pion- ruszyłeś pionkiem, on ruszył skoczkiem do tyłu. I za darmo zdobyłeś bardzo dużo miejsca na szachownicy. A pamiętaj, że zawsze ważne jest to, żeby zdobywać tę przestrzeń.
A i pokaż mu jeszcze tak, że tutaj jest centrum i że musi zbierać monetki, zobacz.
Ci nie będę dopuszczał.
Bru-
A patrz, jaki fajny dźwięk, patrz, słuchaj.
Ja ci, Bartku, życzę, że w przyszłości zdobędziesz jakiś tytuł.
Bruce jest bardzo inteligentnym człowiekiem, on nie potrzebuje takich porad, spokojnie.
On to powiedział, że ty?
Ja.
A, no to. Moi rodzice stawiali na edukację, oni zawsze mówili, że będę kimś, a...
Zostaję streamerem.
No. <laughs> Patrz na ten czat jebany, widzisz co zrobiłeś? Piszą rudy i taką emotkę, żebym zamknął pysk.
No i Bruce, jak myślisz, no ogólnie to jest powiem tak, że bar...
Ja sobie mogę stąd iść, kurwa, ty.
Bia, jakby, bia, to idź sobie, nie? Bia, bia, bia...
Nie wiem, co bym zagrał czarnymi, serio, nie widzę.
Jakby i dawaj, dawaj Bruce, graj nową partię, bo ja tutaj widzę dobry potencjał na wbicie, jaki masz ranking? tysiąc jeden. To na koniec tego...
Miałem tysiąc dwieście nie, prawie niedawno i spadłem.
Na, no to na, na koniec tego streama tysiąc sto na luźnym benie wbijasz, więc dajesz, jedziesz dalej.
Dobra, mam...
O kurwa, pre... Jest, był mocniejszy.
O, i pa, patrz teraz, i Rudy zagra wieża F dwa, czyli Bruce. O Jezus, jak ci, je, no to, to, to jest...
No i kurwa, po jednym coachingu on nagle pikuje, dobra.
Dobra.
Ale go pier... Nie, ty, ty, daj mi to, kurwa. Posłuchaj mnie, kurwa.
Obrazić.
Y, mamy coachingi pół roku, tak?
Tak.
Powiedz mi, jak to jest, kurwa, przychodzi do mnie arcymistrz, raz, kurwa, na całe życie, bo to jest prawdą, nie? I ty grasz nagle w szachy, które cię uczyłem pół roku i ty, w, kurwa, w dwie godziny umiesz więcej niż po, ze mną z pół, po pół roku, co? Bo Igor się śmieje.
Bo pan Igor, bo pan Igor jest miły, uśmiechnięty i się nie denerwuje.
Pan Igor jest miły, uśmiechnięty, się nie denerwuje.
Jak gra dobrze, to się nie denerwuje, to ja mogę powiedzieć.
No, zaraz zobaczymy.
Ale dobrą partię zagrał w ogóle Bruce.
No teraz.
Kolejna świetna partia, tylko tutaj kilka niedokładności, nie? Dobra, yy, weź na, weź na stream Rudego i oglądam po kolei, nie? I tutaj jest taki skoczek na C trzy. On jedyne pole sensowne, na jakim mógłby stanąć, to jest B pięć i dlatego dobrze jest ograniczyć tego skoczka na B pięć i zagrać ruch A sześć, żeby te pole na, na B pięć trzymać za pysk.
Mhm.
Ale dobra.
Czyli to się, to, czyli to jest ruch profilaktyczny.
Tak, dokładnie, to jest ruch profilaktyczny. Ruch C sześć byłby bardziej w moim stylu, nie? Że załóżmy, on ci gra E trzy, ty grasz C sześć, on ci zagra goniec D trzy i potem będziesz zagrał tak, tak i tak.
A ja mu mówię, że pionek C idzie, kurwa, walczy.
I potem tak, dobra, dobra, weź, poczekaj.
Ale co, kurwa, pionek C, stary? Bo teraz on udaje takiego, wiesz, jak to się mówi, świętoszka. Patrz, on w takiej pozycji gra tak. I wytłumacz, Bruce, czemu tak grasz?
Dobra, Bruce, patrz.
Nie już tak.
I opierdol go za to, żeby zapamiętał na całe
Dlaczego, dla,
Nie pamię-
życie.
dlaczego,
nigdy nie, nie pamiętam, żebym kiedykolwiek tak
dobra,
Zamknij mu dupę, bo sprawdzałem
zagrał.
dobra,
bazę, ba y, całą bazę sprawdzałem, słuchaj, na sześćdziesiąt, zamknij dupę, sześćdziesiąt partii, k***a, i na sześćdziesiąt partii czterdzieści grał
Nie wkurzać. Prosiłeś, ty zamknij dupę.
dobra,
koniem C. Nie, nie, dobra, kurwa, y, czterdzieści partii koń C sześć grał.
Prosiłeś mnie, żebym pana Igora nie wkurzał, więc ty zamknij
Ale to się nauczył w końcu.
Bruce,
dupę i daj panu utytułowanemu mówić.
Bruce, patrz.
Ale nie, no zaje...
Dlaczego, dlaczego ruch skoczkiem tutaj jest słaby? Bo zobacz, twój... No i teraz już nie ma tragedii, no bo gdyby zagrał ci tutaj, to mógłbyś skoczkiem wrócić i bronić tego pionka, nie?
A on to widzi, kurwa, oczywiście, on to widzi.
Widzi, na, na bank widzi. Bruce, widziałeś to, prawda?
Nie.
Trzeba było powiedzieć tak, no dobra. Gość zagrał ci tu, no i zagrałeś tak. I to był duży błąd, nie? Bo pamiętaj, że jest takie powiedzenie w szachach, że każdy ruch pionkiem to jest jakieś osłabienie. Zobacz, zagrałeś ruch B sześć i okej, idea jest spoko, no bo chcesz zagrać gońcem tutaj i potem tutaj, nie? Taki był twój plan, czy nie?
Hmm?
No ale zobacz, jak zagrałeś pionkiem tu, to już zrobiłeś sobie jakąś dziurę w pozycji, bo tutaj już te pole na trzy jest słabe i on od razu ci koniem tutaj wskoczył.
Tak.
Zamiast tego najpierw trzeba...
A to to widziałem, ale widziałem, że mogę sobie odejść hetmanem, wiesz?
Kotku?
No ale zobacz, że jak odejdziesz hetmanem, to już ten pion- tego pionka nie bronisz, nie?
No tak, tak, no i tego pająka już nie, nie policzyłem, że...
Dlatego zobacz, jeśli on ci wskoczył figurą do przodu, to tę figurę, która ciebie atakuje, dobrze jest strzelić w pysk po prostu. Tutaj najlepszym ruchem był po prostu skoczek B pięć. Zbiłby ci gońcem, wróciłbyś się skoczkiem, goniec by sobie poszedł tam gdzieś i teraz znowu możesz albo A sześć C pięć, albo C pięć od razu, albo B sześć C pięć.
Hmm?
Tutaj masz naprawdę bardzo dużą wolność pod względem tego, jaki plan będziesz realizował. Ale zobacz, w momencie, gdy figury białego są maksymalnie do trzeciej linii, to ty nie musisz się tak przejmować. Ale gdy on ma takiego silnego skoczka, to trzeba być uważnym. Dlatego ten B sześć, ruch B sześć nie był taki dobry.
Powiedz teraz coś takiego, proszę uprzejmie o zamknąć mordę.
Dobra, Rudy, poczekaj, kończymy analizę i wtedy możesz się wyrazić, wy, wysłowić, nie? No i widzisz, i tutaj ze względu na to, że gościu oswoił białe pola, to po czarnych polach już mogłeś mu dać morda i zawsze Bruce takie...
Nie, nie, wiesz co, ja, ja miałem trochę jak takie klapki yy, Koń z klapkami, widziałem poczwórne widły, to, nie mo- to po prostu nie widziałem nic innego, wiesz?
No tak, tak, ale powiem ci, że to nie jest żaden problem, bo pamiętaj, że nieważne jaką drogą, ważne jest to, żeby wygrać. Zagrałeś tutaj, on ci zagrał tutaj. Bardzo, bardzo dobrze jest to, że zauważyłeś, że grozi ci tu, obroniłeś się przed ostatnią groźbą, on zagrał ci tak, no i po prostu teraz pozbijałeś mu materiał, nie? Pyk, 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 zbiłeś tutaj, no i wieża i goniec, no to sobie zakończyłeś partię. No i świetnie, naprawdę Bruce, bardzo dobra partia, widać, że szybko robisz postępy. Dobra, masz tutaj, masz tutaj słuchawki, możesz się pożalić teraz.
Posłuchaj, słucham y, czat, czat napisał tak. Czy nie boli mnie, mnie to, że przez pięćset godzin Bruce mnie nie słuchał, ponieważ y, po jednej godzinie z y, gościem, który ma tytuł i ma arcymistrza, ty zacząłeś go słuchać, bo ma tylko arcymistrza. Czy to o to chodzi, że ja nie mam arcymistrza, Bruce?
Szczerze, to po prostu ci dokuczam, bo, bo czat się dobrze bawi, a ja wiem, że ciebie to nie boli, bo sam to przed chwilą niedawno mówiłeś. Ty byś mógł mieć stary, nie wiem, mógłbyś dwóch nóg nie mieć i tak bym cię kochał.
Nie jestem... A? Nieważne. Nie, no stary, szczerze, boli mnie trochę, że nie mam tytułu, wiesz? A nie to, że nie mogę przez to spać, no nie?
Aha!
I mam nadzieję...
Liczy się człowiek, Bartku.
Tak myślisz?
Jeśli wkładasz to serce i robisz to, co ci sprawia przyjemność, to nieważne, czy masz mniejszą, czy większą wiedzę, ale wkładasz to w całe serce, więc jest to najbardziej wartościowe, jak to się da.
Ej, kurwa, jak od ciebie to słyszę, to mega miłe w ogóle.
A proszę się.
No i patrz, patrz, patrz! I pamięciówka.
Oj, teraz? Ohoho!
No tak jak
Co teraz?
Ja idę o zakład, że
dziurawione
Ej.
pójdzie koń D siedem, B
widełki.
Jebał X D D D D D D D D.
sześć. Zakład?
Nie, spokojnie, spokojnie.
No dobra.
Zakład, kurwa, o, o, o dwa złote.
Nie no nie.
O dwa złote.
Imo zagra teraz A
No, o dwa piwa.
O dwa piwa?
sześć albo C sześć.
Rudy skocz P O
O dwa piwa.
Była
piwko daj
Dwa piwa, że, że będzie A
partii ode
streamowi
Dobra.
sześć. O dwa
A sześć,
szefowi do odprawi.
piwa, widzowie.
A sześć albo C sześć będzie moim zdaniem.
Będzie kurwa koń D siedem, B sześć. Kurwa!
Co?
Ale spokojnie.
Mówiłem! Człowieku, ja znam Bruce'a jak moją matkę, rozumiesz to?
Nie wiem, no ten koń...
Moja matka mnie urodziła, a Bruce jest moim ziomkiem, kurwa.
Dobra, ty, nauczmy się na błędach. Ty, ty
Ale spokojnie.
Stary B sześć na primu mówią, ma wyjebane jak mamo.
wyciągnąć wnioski z poprzedniej partii.
Patrz i patrz, B sześć, kurwa. B sześć, bo on powie tak.
Ale...
Ty mnie...
Nie, nie, nie zagra B sześć, gwarantuję ci to.
Dobra, może...
Posłucha się, posłucha się i nie zagra B sześć.
Posłucha się Bruce!
Ten skoczek jest mocny, to go bije.
O, ale nawet mówi, że wyciągnie wnioski z poprzedniej
I od razu atak
Bruce
partii, także
na
wyciągnie wniosek.
jest, jest progres.
Ty, ale kurde
No,
O nie!
wywalił.
no, no.
Ty patrz, koniec przychodzi.
O co się dzieje? Patrz! Ale dobra, czy co znajdzie?
Dobra.
Jakie kurwa wnioski?
Dobra,
No patrz, wygraną ma.
patrz, koń wbije na A osiem, wróci skoczkiem, wbije gońca.
Wróci skoczkiem, kurwa, ty pierwszy raz z Bruce'em masz lekcję, kurwa.
Spokojnie, Rudy.
Siedzisz i robisz to za darmo, kurwa.
No to chyba nie ma tragedii, nie?
O kurwa.
Oj, oj.
Ja to chyba zdobywam w
Kolipka.
Mówiłem?
sumie dwie lekkie za wieżę.
Dobra, dobra. Jeszcze nie jest powiedziane.
On mówi, że nie ma tragedii teraz.
A nie, chwila, bo ja pozwoliłem
Nie ma
Co?
gońca.
tragedii, mam tylko przegraną pozycję.
Nie ma. Nie ma.
Ale policzył figury właśnie, jednak
Kurwa.
Nie ma.
nie.
Nie ma tragedii, pierdolę.
Dobra, trochę lipa.
Nie no, za szybko to grał.
To dziękuję za, za coaching, Bartuś, Patryk i Igor. Fajnie było was poznać i życzę wam e, miłego wieczoru i udanych szachów.
Ej, w moim odczuciu fajnie, że posłuchałeś ludzi, którzy umieją grać w szachy, bo ja ich wprowadzam troszkę w świat Twitcha i fajnie, żeby też się pokazali ludziom, nie?
No jakby ja, ja, kurde, no jak ktoś mnie taki uczy, to nie będę, wiesz, z, maj- z ręką w majtach siedział, tak? No trochę szacunku trzeba mieć do innych.
Ale stary, widać też progres, bo ty się spinasz. Jak w moim odczuciu wystarczy, żebyś k***a myślał. Patrz, Igor ci powie jedno zdanie.
Bruce, powiem ci szczerze, naprawdę widać, że podniosłeś swój poziom i najważniejsze w szachach jest to, żeby wierzyć w siebie. To jest, to brzmi jak takie totalne pustosłowie, ale samo to, że nabrałeś pewności siebie, od razu cię uczyniło lepszym.
No ja...
I dlatego spokojnie jesteś w stanie rozp***ać tych ludzi na twoim poziomie, tylko nie bój się robić aktywnych ruchów. I dobra, oddaję głos Rudemu, bo się jeszcze obrazisz na niego stream.
Dobra, super. Powiedz Igorowi, że super i kurwa trochę pewności.
Bruce każe przekazać, że jesteś kurwa zjem jakimś stary i nic się nie nauczył. To nie ma znaczenia, bo Igor...
E, no nic takiego kurwa nie mówiłem, ty ruda łajzo.
Ej, dobra.